Myślałam, że Iga jednak da radę, że opanuje nerwy, opanuje emocje, ale jak tylko zobaczyłam, jak zaczęło toczyć się to spotkanie, to już wiedziałam, że będzie bardzo ciężko, bo mimo tego, że Iga miała bardzo korzystny bilans z Zheng, wcześniej wygrała z nią 6 razy, no to raz. Musiała coś Chinka zmienić. No ile razy można przegrywać i grać podobnie, więc należało się spodziewać tego, że
Ale ona w poprzednich spotkaniach nie szukała też zmiany, że grała jednostronnie, także czy to jest, każdy mecz jest oddzielną historią.
tak bym do tego podeszła, ale tutaj no nie ma nic do stracenia. Gra na nawierzchni, na której Iga jest najlepsza. Gra w miejscu, w którym Iga nie przegrywa. Jakby wszystko przemawia za tym, że Iga jest no, murowaną faworytką, ale to są igrzyska.
Czasem tak się mówi, nawet w innych dyscyplinach, że bardziej to ty możesz przegrać samym sobą niż z rywalem, który stoi naprzeciwko ciebie. Nie wiem, czy to jest podobny przypadek, czy Iga trochę jednak pomogła Chince, żeby ten mecz wygrać.
No, ciężko tutaj mówić o jakiejś taktyce, którą Iga mogła mieć na ten mecz, jeżeli nie jesteś w stanie jej wykonać, jeżeli nie jesteś w stanie opanować nerwów, bo ewidentnie zapanował stres nad tym, co wczoraj działo się na korcie i Iga była albo za szybko, albo za późno przy piłce. Nogi nie pracowały tak jak zawsze.
Można powiedzieć całe ciało.
Całe ciało. Iga zawsze przecież mówimy, że porusza się najlepiej na świecie. Jest świetnie przygotowana fizycznie. A tutaj przez nerwy, bo przez co? Przez nerwy. W jeden dzień nie zapomina zawodnik, jak się gra. Nawet jeżeli jest 1, 2 dni przerwy, tydzień, nie wiadomo, można sobie to gdzieś tam obliczać, to wiesz, jak automatyzmy działają. Tutaj tych automatyzmów nie było.
A ja bym tak jeszcze coś takiego dodał. W półfinale na pewno też oglądałeś, jak grała z Collins, jak ją ustrzeliła, jak Amerykanka na siłę, w ćwierćfinale, przepraszam, jak ją ustrzeliła tak po prostu na siłę, uderzyła i dostała Iga w ciało piłkę.
W ćwierćfinale, tak.
Jak później Iga zareagowała. I też pamiętam taki moment z meczu półfinałowym z Zheng, że po prostu z woleja, z 2 metrów, nie przypominam sobie, żeby Iga w siatkę uderzyła, a później jak zareagowała, jak piłki odbijała, że to, no właśnie, jak to można wyjaśnić? Bo często jest tak, że taka piłka uderzona w ciało i ty kończysz mecz, że nie możesz się odnaleźć.
Czyli
Albo piłkę uderza z takiego woleja w siatkę z 2 metrów, że ty kończysz, przegrywasz gema albo przegrywasz mecz. A tu Iga inaczej zarwali, a Iga inaczej zareagowała, bardzo pozytywnie.
albo cię to Tak. No i tak powinno się reagować. Też bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś ciebie podrażni, tak?
Tak.
Jeżeli ktoś, tak jak Collins, zagra w ciebie, to nagle jest, po prostu następuje takie pobudzenie i gdzieś jakaś taka, tak, mówi, ja ci teraz pokażę.
Jak ona mogła, jak ona mogła.
No ale czasami jest tak, że takie błędy, które samemu się popełni, jeszcze bardziej deprymują i ciężko, i nakręca się w drugą stronę. Tutaj było widać cały czas, że Iga Jest, ta mowa ciała była taka nerwowa, ale też cały czas mówiła, że dasz radę, dalej, jazda, mogę to zrobić, ale jednak nie poradziła sobie z tym, co po prostu panowało nad nią mocniej niż ona nad czymś.
Ciężko sobie przypomnieć, Arku, przepraszam, ciężko sobie przypomnieć, żeby w drugim secie prowadząc 4-0, jak ona wygrała pierwszego szlema na Roland Garros, od tego momentu do tego momentu, gdzie ona teraz wygrała 4-0, żeby Iga tak oddała spotkanie. Czy ty pamiętasz właśnie takie momenty w jej grze?
Nie, nie pamiętam, ale ja cały czas mówię, my możemy sobie analizować, coś tam rozkładać, ale na czynniki pierwsze. Możemy mówić o tej taktyce, możemy mówić, że nie przypominamy sobie, ale no wszystkiemu winne są emocje. Emocje, z którymi Iga sobie nie poradziła. Prowadziła 4-0, ale z przebiegu tych czterech gemów też było widać, że to Chinka się usztywniła.
No właśnie, to już weszła na taki poziom, tak? <laughs>
Że Chinka też zaczęła pomagać. Iga zaczęła grać lepiej, ale Chinka też pomogła, żeby było 4-0. No i co się dzieje najczęściej, kiedy ktoś wysoko przegrywa? Nagle rywalka dochodzi do takiego momentu, że może puścić rękę, mówi, dobra, nie mam nic do stracenia, najwyżej przegram tego seta, ale już przygotuję się na kolejnego.
Nie mam nic do stracenia. Tak.
Ale jest 4-0, pierwsza piłka i Iga od razu z forehandu gra po ramię. Więc od razu sygnał do drugiej strony, że ona prowadzi 4-0 i dalej nie może czysto trafić?
Z drugiej strony?
No to dobra, no to zobaczymy. No i tutaj jedna piłka wyjdzie, druga piłka wyjdzie, nagle jest pierwszy gem. Dobra, to zobaczymy. Dalej na luźnej ręce. No i 4-2. I tak to później te punkty się małe zbiera, a później już naprawdę wszystko było na styku.
Na styku jest. Czyli te igrzyska jednak mają coś do siebie takiego, że wcześniejsze mecze, które ona grała, WTA, tysięczniki, szlemy, ciężko porównać do igrzysk, gdzie tutaj medal jest dla Polski, grasz dla Polski, a tam całkiem co innego jest. Duże pieniądze.
Znaczy tam przede wszystkim startujesz co tydzień. Jeżeli wyciągasz wnioski, dobra, w kolejnym tygodniu mam start.
Zapominasz, jak przegrasz i jedziesz dalej.
Ja pamiętam, jak w zeszłym roku Iga nie najlepiej zagrała ten okres przed US Open. Każdy już mówił, że ach, pewnie jest zmęczona, nic z tego nie będzie, zaraz US Open, a tutaj nie ma formy, trochę zmęczona, coś tam nie gra i ona wygrywa US Open. Więc to są takie chwile, gdzie myślisz sobie, że nic cię tutaj już nie zaskoczy, że ta forma gdzieś no nie jest najlepsza, ale pracujesz, pracujesz, pracujesz i ci to wychodzi i robisz to.
Czyli w głowie się przestawia, można tak powiedzieć, tak?
Tak, nie ma.
Troszeczkę, bo no zobacz jak we French Open.
Nie.
Był taki mecz, który ona już była gdzie nad przepaścią, ona już była spakowana, ona już była nad Liską, po odprawie z Osaką. I ten mecz praktycznie odmienił Igę. Tak można powiedzieć, z przebiegu późniejszych gier i jak to się skończyło.
No oczywiście, że to był na pewno taki moment, gdzie myślisz sobie, że o, teraz już pójdzie. Ja myślałam, że będzie tak samo właśnie po meczu z Danielle Collins. Że to jest ten najtrudniejszy, znaczy najtrudniejszy, no właśnie taki mecz, gdzie ona sprawdza się, że w tych trudnych warunkach, pod presją, cały czas grała pod presją, wyszła z tego, dała radę, a tutaj okazało się, że jednak wizja tego, że jest o krok, bo ja myślę, że jakby Iga była już w finale, to obojętnie z kim by później nie grała, to już by zeszło z niej to.
No tak.
Mamy medal. Ja widziałam wczoraj, jak Chorwatka, jak Donna Vekic wygrała spotkanie z Anną Karoliną Schmiedlową i pierwsze co, to było mam medal, mam medal. To było to jest to, co ona mówiła do swojego boksu.
Mhm.
Więc zauważcie, że jak ktoś jest jak awansuje do finału na innych turniejach, to po prostu cieszę się, że gram w finale, dobrze mi się grało, muszę się skupić na kolejnym meczu, a tutaj już jest takie jakby schodzi z ciebie, bo grasz, ale już masz, ale i tak już tak masz tę nagrodę, po którą tutaj przyjechałeś.
Zostajesz z czymś. Mhm.
Tenis ziemny jest troszeczkę inną dyscypliną, bo nie masz mistrzostw Europy, nie masz mistrzostw świata, tylko liczysz na te, powiedzmy, szlemy na tym wysokim poziomie, jak już tam doszedłeś i są właśnie te igrzyska co 4 lata, tak?
Tak, ja właśnie o tych emocjach chciałem porozmawiać, bo mówi się, że na tym takim już absolutnie topowym poziomie to niewiele tutaj można zrobić już, nie wiem, fizycznie, jeśli chodzi o przygotowanie takie właśnie stricte fizyczne do meczu, tylko jeśli gdzieś szukać rezerw, no to w głowie jeszcze. I widzieliśmy Igę po meczu rozpłakaną, załamaną, w mixzonie nie była za bardzo w stanie rozmawiać z dziennikarzami. Trochę to niepokojące. No z drugiej strony my myślimy, że to są już takie cyborgi bez emocji, robią swoje, a to jest wciąż młoda osoba i no, ma swoje emocje.
No i widać, jak jej zależało i gdzieś trzeba dać upust tym emocjom i myślę, że to jest tak ludzkie. Ten obrazek właśnie, kiedy Iga odpowiada na pytania, a w pewnym momencie już widzisz, że napływają jej łzy
Rozpada się tak.
Mhm.
i ona nie powie nic, bo po prostu jak ona ma teraz przeanalizować to, co się stało, jak sama mówi, że zwaliła.
I jeszcze powiedziała, że backhand, tak? Najmocniejsza jej strona.
Że dziura na backhandzie, ale sama też powiedziała, że jakby nerwy nie pozwoliły jej, tak, spięły ją tak, że backhand, który jest lepszy, który trzyma grę, z którego czuje się pewniej, no to jak możesz grać, jak możesz się pewnie czuć na korcie, skoro nie masz tej, skoro wyłącza ci się ta strona, która w takich trudnych momentach zazwyczaj ci pomaga.
Tak. Spięły ją tak.
Mhm.
Do tego serwis.
No wszystko, no nie jest, i czujesz się,
Ale były momenty takie w grze jej, że to wiesz, czy nawet do 4-0 to dużo nie brakło, żeby ona wygrała gdzieś swoje podanie, czy gdzieś przełamała, żeby to dalej poszło.
ale tutaj momenty,
Wygrać 4 gemy z rzędu, nawet w takim spotkaniu, gdzie wcześniej nie było się dominującym, to też cię wynosi gdzieś na ten taki wysoki poziom.
no nie,
Chciałoby się to łatwo to powiedzieć, tak? Ale no właśnie.
no łatwo to powiedzieć, ale tak się nie stało. Tak, nie wyniosło to Igi. Dalej walczyła ze sobą.
Tak, teraz moglibyśmy się gdzieś tam mądrzyć, czy to przygotowanie mentalne.
Wiem, no. Nie, ale to dobra. A z perspektywy, teraz patrząc na to, co można było zrobić tak na przyszłość, czy akurat jak to, nie olimpiada, przepraszam, Igrzyska Olimpijskie. Co można zrobić w tym momencie? Jak to podnieść ten poziom swój?
Czy tego nie da się przećwiczyć, bo to jest raz na 4 lata.
Doświadczenie kolejnych?
Więc tak jak Iga mogła sobie przećwiczyć te doświadczenia na szlemach, bo grasz 4 w roku. 4 w roku, a nie 1 na 4 lata. Te rutyny, o których bardzo często się mówi. A tutaj ten format jest taki, że grasz codziennie.
Tak, to też ona zwróciła na to uwagę.
Tak, temperatura, emocje, które towarzyszyły. Każdy podkreśla, że też jest bardzo zmęczony. Ta Chinka wczoraj po meczu z Igą, udzielając wywiadu, mówiła, że ja nie wiem jak to jest, bo pamiętam, jak ja się czułam na Australian Open, kiedy awansowałam do finału. Byłam tak strasznie zmęczona, że ja już nie czułam, że mogę, że będę w stanie coś więcej z siebie dać. Ale tutaj jestem też tak zmęczona, ale jakby czuję taką wewnętrzną energię, czuję coś takiego rozpierającego, że jakby trzeba było, to ja bym jeszcze tu 3 godziny grała. Dla mojego kraju.
No właśnie, to jest chyba to jedna różnica, że jak grasz codziennie i tu w turniejach, jest co innego niż jak przyjeżdżasz na igrzyska.
Najbardziej czujesz to na igrzyskach, że grasz, że ci ludzie, którzy przychodzą też na trybuny, bo tam jest mnóstwo zawodników, trenerów, osób takich towarzyszących, których spotykasz czasami raz na 4 lata. A właściwie przeważnie, no bo w tenisie cały czas sam podróżujesz, masz drużynę, która z tobą jest w postaci trenera, fizjoterapeuty, trenera od przygotowania fizycznego i właściwie to jest twój team. A tutaj jesteś otoczona no, wspaniałymi ludźmi, niesamowitymi sportowcami i od nich też czerpiesz energię. Każdy tam nakręca ciebie, docenia to, ile już zrobiłeś. I każdy kolejny punkt, każdy kolejny mecz jest nie tylko takim twoim sukcesem, który odczuwasz na co dzień, jak grasz w zwykłym turnieju, ale tutaj masz wrażenie, że faktycznie wiele osób U wielu osób pojawia się uśmiech, kiedy ty wygrywasz.
Mhm. Tak, a propos tego przygotowania mentalnego, to teraz moglibyśmy się mądrzyć, czy wszystko zostało zrobione jak trzeba, no ale to tak trochę łatwo powiedzieć. No, czasem nad tymi emocjami nie da się zapanować. No i teraz trzeba się szybko pozbierać, no bo trzymamy się tej narracji, że Iga nie przegrała igrzysk, nie odpadła z igrzysk, tylko gra o medal. Wciąż może wrócić do Polski z medalem. No właśnie, jak to zrobić w ciągu tych parunastu godzin, żeby wyjść znowu już bez tych emocji?
To już jest ostatni mecz.
Mhm.
To już jest, nie, wydaje mi się, że tak, ja mogę tak sobie powiedzieć jako osoba, która nigdy nie była w tej strefie medalowej i nawet nie zbliżyła się do niej, ale no mam wielu znajomych, którzy w tych strefach byli i pamiętam, jak rozmawiałam z nimi, to po prostu no tutaj już nie ma kalkulacji. Trzeba wyjść, zrobić swoje. Bo Iga dzisiaj musi zrobić swoje. Gra z Anną Karoliną Schmiedlovą, która wczoraj z Vekic postawiła się w pierwszym secie, ale też widać było, że opadła już z sił. Że dla niej ten półfinał to faktycznie no, jest niespodzianką największą, awansując do tej strefy całego turnieju, i męskiego, i żeńskiego.
Mhm.
Nikt nie spodziewałby się, że ona może tam zajść. I tutaj, tak jak Iga miała statystycznie przewagę nad Chinką, tak tutaj powiedziałabym, że ta przewaga już w ogóle nawet gdzieś wychodzi poza skalę, ale znowu mam nadzieję, że te emocje dzisiaj zostaną gdzieś oddzielone i nawet jeżeli Iga zagra trochę słabiej, jeżeli zagra poniżej swojego poziomu, to wystarczy.
To wystarczy?
Trzymam kciuki za to bardzo mocno. Myślę, że najbardziej musiałaby się skupić na tych podstawach, na tym, żeby wprowadzać serwis, żeby ustawiać się do piłek lepiej niż wczoraj, ale wyjść z taką czystą kartą.
Tylko jak to... Mhm. Mhm.
Jakby to był mecz, może no nie pierwszej rundy, ale starać się gdzieś te emocje trzymać na wodzy.
Mhm.
Tylko te obrazki, patrząc po tym meczu, jak Iga wyglądała, to praktycznie jakby zawodnika, że się rozkleił, że po prostu już, no i weź się teraz zbierz. Ciężko,
Ale może to dobrze, zeszło z niej, popłakała się i teraz na pewno wczoraj to została wykonana bardzo duża praca. Myślę, że ze swoją psycholog Darią Abramowicz. Myślę, że to też bardzo trudne zadanie dla Darii.
żeby pozbierać teraz swoją zawodniczkę.
Pozbierać zawodniczkę, która chciała tutaj mieć złoto i była faworytką.
I była faworytką, i była faworytką.
I też nowa sytuacja dla niej, tak? Bo są mecze, są turnieje, na których się pracuje codziennie i zna się te sytuacje, są te rutyny, o których mówiłam, a tutaj no, są inne czynniki, które wpływały na to, że gdzieś nie udało się zapanować nad tym.
Czyli taka druga szansa, bo wiemy, że w turniejach nie ma, jak w półfinale przegrywasz, to już pakujesz się do domu, a tu masz drugą szansę. Czy to właśnie może być takie Takie można powiedzieć, druga szansa, drugie dno dla takiej zawodniczki, która jak przegrywa mecz, kończy się, a tu ma drugą szansę.
Ja myślę, że teraz to może być dla Igi niezadowalające, że gdzieś może być to traktowane jako porażka, ale myślę, że jeżeli Iga dzisiaj wygra, zdobędzie medal, to za kilka lat to dopiero do niej dojdzie, doceni to, że jednak ten medal to jest coś.
Doceni to.
Medal! Czy to jest brąz, srebro, czy złoto, wiadomo. A Roger Federer? Czy on miał złoty medal w singlu? Nie miał. Wygrywając z Wawrinką w debla, cieszył się ogromnie i to złoto ma, ale w grze podwójnej, a w singlu? No niestety nie zaznał tego smaku. A Andy Murray, podwójny mistrz.
Mhm.
Zrobił coś, czego nie zrobił żaden inny zawodnik. Obronił tytuł Igrzysk Olimpijskich. Także no, różne historie są w tenisie.
Ciekawe, jak Iga będzie wspominać te igrzyska na kolejnych swoich igrzyskach, bo to no, jest młoda, młoda zawodniczka, przed nią jeszcze pewnie kilka
To jeszcze na dwa igrzyska może pojechać.
Czyli takie doświadczenie, które tutaj się zbiera, nie wiemy, jak się dzisiejsze spotkanie chyba nie wcześniej jak o 15 jest, nie wiemy, jak ono się zakończy.
igrzysk.
To kolejne takie doświadczenie, lekcja dla niej, żeby później stać się jeszcze lepszą zawodniczką tak naprawdę. Czy ona dzisiaj wygra, czy przegra, no to kapitalna rzecz do tego, żeby później kolejne wielkie turnieje, wielkie szlemy, żeby stać się tą taką, wejść do tego panteonu, czy jak to nazwać.
Ona już weszła.
Ona już weszła, tak, tylko chce być już, tak, tylko chce się jakby tutaj, no wiesz, nie lubi przegrywać.
<laughs> Ona już zrobiła... Mhm.
To widać po niej niesamowicie.
O, myślę, że tutaj nikt nie lubi, ale trzeba się nauczyć przede wszystkim, tak jak pamiętam, słuchałam takiej rozmowy, Maria Sakkari udzielała wywiadu do takiej greckiej telewizji czy do radia i mówiła, że co jej pomogło? Pierwsze co, dlaczego zaczęła odnosić sukcesy, to oswoiła się z porażkami, nauczyła się przegrywać, szybko zapominać o tym i nie chodziło tylko o mecze, ale też o to, co dzieje się w meczu, czyli o te piłki, które ona przegrywa, psuje, czyli takie cały czas patrzenie, co będzie, a nie co było, nie rozpamiętywanie. I w tenisie właściwie jest tylko kilka osób, które cały czas wygrywają. Można tutaj Igę zaliczyć do tego, patrząc na jej statystyki.
I nawet jak przegrywa, coś zmienia w sobie też wielokrotnie, że wychodzi z tego, z opresji, prawda? To też jest ważne u niej.
No ale każdy turniej, te turnieje, które są co tydzień, startują 32 zawodniczki albo 64, zależy od drabinki, albo jak na szlemie 128 i tylko jedna wygrywa.
Mhm.
Więc to jest właśnie taka specyfika tego sportu, że trzeba te przegrane jak najszybciej oswoić i wyrzucić z głowy.
A tak szukając jakichś atutów dzisiaj po stronie jej rywalki, czy Anna Karolina Schmiedlowa ma coś, czym jednak może tę Igę zaskoczyć?
Potrafi zagrać agresywnie, ale musiałaby utrzymać taki poziom przez przez całe spotkanie.
Mhm.
No też nie ma nic do stracenia. No teraz ma! Bo teraz jak już jesteś tak blisko, to sobie myślisz, a dlaczego ja miałabym nie wygrać? No pokonałam takie zawodniczki po drodze, to dlaczego ja nie miałabym mieć tego medalu? Igrzyska, każdy mówi, rządzą się swoimi prawami. Na igrzyskach wszystko może się zdarzyć. Więc ona wychodzi i nie ma absolutnie żadnej presji. Nikt na nią nie stawia. Ale tak naprawdę patrząc na te narzędzia, które Iga ma, no to ja sobie nie wyobrażam, że Iga mogłaby dzisiaj ze Schmiedlovą przegrać.
Zobaczymy, co...
Myślę, że ten dzień nie dzień przerwy, tylko te 24 godziny, bo myślę, że to mniej więcej
Tak.
Mhm.
tak Iga kończyła, wystarczą, żeby Iga pozbierała się i wyszła z nową kartą i dzisiaj mimo wszystko cieszyła się z brązowego medalu, bo to będzie sukces.
Tak.
Nikt jeszcze nie zdobył w tenisie medalu, jeżeli chodzi o polskie reprezentacje, więc no to i tak będzie wielka sprawa.
Tak, myślę, że dla kibiców też. Może w głowie Igi to inaczej wygląda, ale podejrzewam, że jeśli Iga dziś sięgnie po brązowy medal, to będzie taką samą bohaterką dla wszystkich, jak gdyby sięgnęła po złoty medal, bo jest to medal Igrzysk Olimpijskich, o który walczą też inni, też na wysokim poziomie i też bardzo tego chcą. Klaudia Jans-Ignacik była gościem Polskiego Radia RDC. Wielkie dzięki, Klaudia.
Bardzo dziękuję.
No.
Trzymamy dziś kciuki za
Trzymamy kciuki.
Tak jest.
Igę, a w drugiej części pomówimy o piłce nożnej i europejskich pucharach. Zostajemy w studiu z Tomaszem Sokołowskim, dołączy Jerzy Engel.